Siema, siema, z tej strony Ksawi, to ja i ty w dzisiejszym filmie pokażę wam, ile się zarabia ze zwykłej półautomatycznej totemiarki na serwerze Anarchia.gg. No i w sumie nie ma co dalej przedłużać, zostawcie suba, lajka z dzwoneczkiem. Przepraszam, że w niektórych momentach filmu będę kaszlał, bo jestem troszeczkę chory, wybaczcie, no to chyba wybaczycie. No i dobra, no i zaczynamy, nie? <clears throat> Dobra widzowie, w tym momencie aktualnie wystartował czas, który będzie jakby podliczał, ile już farmimy. Więc pierwszy rajd za sobą, <coughs> który zajął nam chyba z minutę, coś takiego, nie wiem. Ale zobaczcie, już mamy itemów. Plus jeszcze w skrzynkach i wszystko oczywiście będę wkładał do... <coughs> Sorry, że czasami kaszlę. No i tego. Wszystko będę po prostu wkładał do shakera.
Dobra, teraz widzowie sprawdzimy, w sumie zobaczycie, jak wyglądało naprawdę moja cała, jakby wyglądała godzina tego farmienia na totemiarce. Zobaczycie, jak ona wygląda, więc co? Zobaczcie.
Dobra. Aktualnie, jak widzicie, 21 minuta. Dobra, widzowie, niestety jakby pojawił nam się taki bug, który czasami występuje na tym serwerze, że po prostu nie respi się potem i ci go zabiera z jakiegoś, nie wiem, powodu niewyjaśnionego.
Dobra widzowie, czas na podliczenie, ile zarobiliśmy w ciągu 54 minuty, widzowie. Zarobiliśmy dokładnie, już wam zaraz powiem. Dobra, podliczmy sobie to. Zobaczcie, mamy tutaj Mamy tutaj dokładnie 13 totemów, w ogóle jaka dziwna liczba. 13 totemów, w ogóle najtańsze są chyba moje na ręku, no. 13 totemów. Oczywiście one są teraz tanie, po pierwsze nie ma eventu. W sumie no, są dosyć tanie, no dobra. Są po 600, ale wiadomo, teraz jest taka godzina, że wszyscy gracze są w szkole, większość jest teraz na ławku, jak to wiadomo na anarchii. Ale ogólnie policzę te totemy jako 800, bo one za 800 na pewno na spokojnie zejdą, kiedy, wiecie, będzie normalna pora, tylko też sobie zobaczcie to, czekajcie sobie, może to coś takiego, i o. Że policzę sobie, że kiedy będzie normalna pora, taka, nie wiem, 15 czy coś ten teges, no to będziecie mieli jakby dobry zysk. Po pierwsze z tego macie już 10 tysięcy, dobra, <laughs> kurde, co to było? Dobra, nie wiem, czekajcie, tako razy 13, to jest tyle, dobra. Dobra, czekaj, tu się nie wyłączyło, git. To mamy, z tego mamy 3, 2, 10 tysięcy, coś takiego. To bloki M, no to tak. Dobra, widzowie. Łącznie zrobiliśmy 22 tysiące z naszej totemiarki w 55 minut. Jeśli będziecie chętni zakup takiej totemiareczki, dać. No i dobra. Dzisiejszy film w sumie został zakończony, więc nara i do zobaczenia w następnym.